A więc siemano, jestem Kamilozorro i witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pochodzimy i pooceniamy działki randomowych osób na serwerze P K M C na trybie Skyblock. Dobra. Pierwszą oso- osobą będzie szalony Kuba. Y, Is odwiedź. On miał działkę X, o kolega X, z tego co pamiętam. O! Jak widzimy, tutaj już mamy laseczki w stylu świątecznym. Bardzo ładne farmy, podoba mi się tak szczerze to. I już widzę, że bardzo fajny wiatrak tutaj jest. Ładnie to wygląda. Tutaj widzę bikonik. Kurde, ten bikonik tak na środku tego mógłby czymś na przykład zabudować, żeby się wpasowało w styl tego. W klimat w sensie. Ale cud, że ma w ogóle bikona. Sz-, tutaj, a do gry w kwiatki chyba to mamy. O, tu kolejne farmy. Nie no, ogólnie farma fajna. Y, o, tu jeszcze potężna kaktusiarka. O, i spadłem, nice. Y, fajna kaktusiarka, oceniam osiem na dziesięć. Ale zanim przejdziemy do następnej działki, otworzymy sobie epicką skrzy-, skrzynkę. Bo dostałem klucze od kogoś, no to... O, farmerska moneta, elegancko. Jeszcze mamy... Ile tutaj? sześć kompleksów, również sobie je otworzymy. Dobra. Dropik taki śle-, ś-, średni, co ja gadam, ale nie będę narzekał. Te farmerskie monety później sobie wystawię na ach. Dobra. Następna is odwiedź V, V, bo widzę, że na czacie coś tutaj pisze. O, tutaj chyba podpisy mamy. No, też na farmerskiej monecie się podpisał. Co my tu mamy napisane? Już już podpis, a tutaj podpisy. Tak, tu jest lejek? Tak. Dobra. Teleturniej. A, czyli jeszcze jakiś teleturniej prowadzi. O, to chyba donaty, no. Już mógł nieźle, nieźle zdziwić, kupując to tutaj. Dobra, dobra, golemiarka. Dobra, co my tu mamy dalej? O, tutaj widzimy, że coś gracze się kręcą. O! Ej! Ale kozackie, ty! Ale sztos! Naprawdę podoba mi się to. To mi się podoba bardzo.
Ale na ten moment nic tutaj takiego poza tym nie ma. O, chociaż tutaj coś... No nie, bo tutaj to jest do tego. Do teleturnieju. Nie no, oceniam takie siedem na dziesięć, bo niby to fajne, ale jest dużo farma. Jakby... Dobra, niech będzie osiem, przez to, że ten pokoik tu jest, bo jest bardzo ładny. Ogólnie, ogólnie fajny wystrój, ale mogłoby tu być jakby większa część mieszkalna, ale pewnie gdzieś wychodząc z tej części na pewno gdzieś ma, ale niech będzie osiem na dziesięć, dobra. Tutaj is odwiedź x, k x, dobra. A, wyspa nie istnieje, dobra. To losujemy. Tu T T czterdzieści jeden. Tu T T czterdzieści jeden. Tepamy się. Uj, lala. To widzę, że gracz jest początkowy. Kurde. Początkujący gracz. No przynajmniej tak farma wygląda. Nie no, to takie no cztery na dziesięć, bo wiadomo, to jest yy, początkowa wyspa i wszystko. Co my tu mamy jeszcze? O, kiełbasa. I odwiedź kiełbasa, dobra. Wybieram losowo te osoby wszystkie, żeby nie było. A tutaj ten. Farma śniegu, z tego co widzę. Jakaś mini kaktusiarka. O, spawner czego? Kurczaków. O, i farma krów. I tu golemów też. No już takie pięć na dziesięć. O, i odwiedź kup. O, nie ma, no to nabi. I odwiedź nabi. O. Biorę staba losowe osoby i jo. Nie no, tutaj też już widać, że takie pięć na dziesięć. Też początkowa farma. No, pięć na dziesięć będzie adekwatne. Kto chce pomóc C P, no to is odwiedź, jak on ma? Kosmiczny typ. Oceniamy. Coś tu mamy ciekawego. W sumie to nie. No to też taka początkowa wyspa, tyle żeby postawić parę bloków. trzy na dziesięć. Następna. Patryk G X. Is odwiedź Patryk G X. O, tutaj też początkowa. Dużo początkujących graczy. Ja sam jestem w miarę początkujący, ale już z jakimś minimalnym doświadczeniem. O, kaktusiarka, ale już widzę, że źle zbudowana, bo tutaj będzie... Kaktus będzie spadał i się będzie tutaj zawieszał jakby. Jak będzie na przykład tu. Sam ten problem zrobiłem w swojej, więc jak to mówię, uczę się na błędach. Kto chce parkour? A, se odwiedzimy. Is dla C czterdzieści cztery. Sprawdzimy.
O, tutaj parkour zasady. Jaki to jest parkour? No przecież ja tutaj już polegnę, to nawet tego nie podchodzę. Ale z tego co widzę... O, jeść mi się chce, nie mam co. Nie no, takie cztery na dziesięć. Ja zmykam po coś do jedzenia u siebie. Ja sam nie mam najlepszej działki, ale to jest jakby yy, moja opinia, prawda? Każdy też może wejść w komentarze i ocenić moją wyspę. Tak się ona prezentuje. Na live dziś budowałem tą choinkę. Był konkurs również o milion dolarów. Zasponsorowany przez dwóch graczy. No ja widzę, że moja działka to też szczyt piękności nie jest, ale staram się jakby inspirować innymi graczami, prawda? Dobra, kolorki o. I z odwiedź zgniłym meczu. Sobie popatrzymy tutaj elegancko. O, tutaj kolorki są. Tu jakaś taka ścinarka. O, tutaj widzę, o. Tutaj widzę, że tam się coś szykowało. A tutaj co mam? Zarabiarkę mamy. Zobaczymy, czy się opłaca. Kupiłem za dwadzieścia, sprzedaję za trzydzieści. Opłaca się. Dobra, daję sześć na dziesięć. Dobra, teraz może do jakiegoś tryharda. Kalpiaczek. I odwiedź, to chyba jakieś... A, chyba jakieś multikonta są, dobra. E, Luterek. I odwiedź. Że takie małe ocenki nie były, no to trzeba się tepnąć jakiegoś tryharda i... Zobacz, o, tam widzę jakaś wysepka, to się tam najpierw tepniemy, to znaczy przepłyniemy. I to jest tylko zwykły, no, tak myślałem. Tu jakaś duża kaktusiarka. Ale serio tu nic nie ma? Ha. No dobra. Dałem siedemdziesiąt ze względu na tą kaktusiarkę. Mm, kogo my tu jeszcze? Wikuza. Is odwiedź Wikuza. O! O! Tu już od razu w, w, w oczy rzuca się potężna kaktusiara. Potężne pola uprawne. No, kaktusiki spadają elegancko. To jakaś faremka.
Co my tu mamy? A, nie ma zarabiarki ani nic. Dużo farm widzę, więc dużo sposobów do zarabiania na pewno ma. Ale szczerze tak poza tym nic nie ma, no. Dajmy również siedem na dziesięć przez tą potężną kaktusiarkę i no duża jakby, duża ilość hektarów pól. Bo to na pewno coś tam gdzieś na farmerskie monety ta pszenica się przyda czy coś. Dobra, lecimy dalej. Mm, formelki, dobra. I odwiedź formelki. O, wyspa nie istnieje, dobra. Is odwiedź mocny Sigmusz. O! Od razu w, w oczy rzuca się zarabiarka. Czyli to jest kupujący coś na pięć na plus. Dobra. Ale no, do części tej nie przyjdziemy. Dobra, to tego nie oceniam nawet. Mm, lekar is odwiedź lekar. Też nie istnieje. Ludzie. Is odwiedź laki. Też nie istnieje. Is odwiedź czar. O, to też multi. Dobra, mam pomysł. Ocenimy wyspy ludzi stopek. O, to jest plan. Y, Is odwiedź im body lives. O, trochę się ładuje. Serio? Naprawdę? Nie. To jest niemożliwe. To co on? Awczy cały czas? dwa na dziesięć. To już ja aż takiej szpetnej tej nie mam. No lekko markopacz. Is odwiedź komar kopacz. O, to już słyszę, że jakieś farmy są. O, tutaj jest. O! A, i wywaliło mnie. Dobra. Dobra, ostatnia osoba. Ist. A. Odwiedź A W. Nie ma, dobra. To kotek sot. Ist odwiedź kotek co? O, dobra. Witaj, siemanko. Skup kasyno, zarabiarka, magazyn zarabiarka. Dobra, tutaj już. Ej, fajnie to wygląda. Tutaj przejdziemy tam jakimś cudem? Chyba nie. Co my tu mamy? Przegrana. Plana. Dajesz do całego. Aha. Dobra. Lecimy dalej obczajać. Nic tutaj nie ma.
No, tutaj też. Ale fajnie to, niby puste, ale no, fajnie to. Co to było? Fajne. Dave. To kto? Pani Grzesiowa. To nieźle. Dobra. Jeszcze na dole coś. A, i tutaj ma. O! Ma skup. Dobra, ten da się wejść. O kurwa. Dobra, ale wygląda na potężnie. Dajmy siedem na dziesięć. Dobra, to by... Dobra, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcesz, że następnym ocenię twoją wyspę, daj mi nick w komentarzu. Zostaw subika, łapeczkę, ja lecę. Siemanko.
Nice.